Współtwórca tego programu Wojciech Tochman.
Innym takim bardzo ważnym efektem, myślę, jest to, że ludzie, których dotknął ten problem, wzajemnie się wspierają. W Krakowie powstało stowarzyszenie rodzin, którym ktoś bliski zaginął. Mam nadzieję, że takie stowarzyszenia powstaną w innych miastach, bo myślę, że tylko ci ludzie właśnie, którzy mają ten problem, którym ktoś bliski zaginął, wiedzą, jak potrzebne jest wsparcie, pomoc drugiego człowieka. I takie stowarzyszenia, myślę, są potrzebne. Spotkanie takiego stowarzyszenia było w marcu w Krakowie i ja tam byłem i przywiozłem Państwu relację.
Na pewno, bo wie pani co to jest, ja mam te same właśnie takie myśli jak pani tutaj mówiła, no bo to przecież jest
Druk Halina masz?
Ja nie mogę tego zrozumieć, może ja źle myślę, ale ludzie dotknięci właśnie takim nieszczęściem bardzo jakoś to lubią chować dla siebie.
21.
Nie chcą wychodzić na zewnątrz. Z każdej rodziny dziecko może zginąć. I na przykład gdybym ja te pół roku temu niecałe miała taką informację na temat ucieczek, zaginięć ludzi, jak mam teraz, to być może nie doszłoby do mojej tragedii.
Ja poszukuję syna od 2 lat. Nawet minęło już 20 stycznia 2 lata. Też wyszedł z domu w południe. Niby miał iść na...